Przepraszam, że tak długo nie było waszego ukochanego bigosu, ale zmotywowałam się. Jest. Nie będę dłużej gadać, po prostu przejdźmy do pytanek. Czy Praga jest magiczna? I to bardzo, pod każdym względem. Nie spodziewałam się, że to miasto będzie aż tak piękne i szczerze podobało mi się bardziej od Paryża, bo obydwa miasta mają bardzo podobny klimat. Polecam wszystkim wybranie się do Pragi, bo naprawdę nie będziecie żałować. Już ustaliliśmy, że za rok znowu jedziemy do Pragi, tylko tym razem na dziewiętnaste urodziny. Jeśli jeszcze nie widzieliście filmu z osiemnastki, to tutaj macie linka i koniecznie obejrzyjcie. Czy coś cię łączy z Jakubsonem? Oczywiście, tak jak się spodziewałam, nie mogło się obejść bez takich pytań, ale spokojnie, spokojnie. Mój status nie zmienił się, a z Mikołajem się przyjaźnię i na pewno zobaczycie go jeszcze w moich filmach. Ile chciałabyś mieć dzieci? Najlepiej nie chciałabym mieć w ogóle dzieci, ale ostatnio wróżka powiedziała mi, tak byłam u wróżki, powiedziała mi, że możliwe, że będę mieć dwójkę dzieci. Jeżeli już tak się stanie, to będę chciała dwóch chłopców. Z jakim youtuberem masz najlepszy kontakt? Najlepszy kontakt mam zdecydowanie z Niepoprawnym. Poznaliśmy się jakoś rok temu, ale tak naprawdę zaczęliśmy rozmawiać kilka miesięcy temu i złapaliśmy naprawdę fajny kontakt. Yy, tylko szkoda, że tak rzadko się widzimy, bo niestety jestem z Wrocławia, on z Nowego Sącza i możemy się widzieć na jakichś tylko okolicznościowych imprezach. Pozdrawiam cię, Adaś. Na którym z twoich tatuaży zależy ci najbardziej? Wiecie doskonale, że do każdego jestem przywiązana, ale teraz tak sobie myślę, że jest to chyba sarna, bo tak naprawdę to wszystko od niej się zaczęło i no, jest chyba dla mnie najważniejsza. Co dostałaś na osiemnastkę? Na swoje osiemnaste urodziny od Psia Psiłek dostałam swoje wymarzone karty tarota. Są to anielskie karty, trochę inne niż moje tradycyjne, bo mam jeszcze drugą talię. Ugh. Tutaj wam pokażę. Są one takie duże. Yy, nie będę wam tutaj się rozwodzić na ten temat tarota i tak dalej, ale bardzo się cieszę. I może w ogóle nagram film o tych wszystkich wróżkach, tarotach, jeżeli jesteście ciekawi.
Jesteś optymistą, pesymistą czy realistą? Jestem realistą, zdecydowanie pod każdym względem. Zauważyłam, że w moim otoczeniu jest kilka pesymistów i... Przepraszam. I przy jakiejś okazji, przy jakimś wydarzeniu zawsze pomyślę o tym najgorszym rozwiązaniu, gdzie ja nawet bym o tym w ogóle nie pomyślała. Serio. Dziwne. Nie rozumiem takich ludzi. Co byś zrobiła, gdybyś wygrała milion? Po pierwsze, poszłabym od razu do studia, zrobić kilka tatuaży. Po drugie, kupiła nową lustrzankę, najlepiej może z dwa kanony i obiektywy za dziesięć tysięcy. Najlepiej jeszcze jakiś dom z ogrodem. Pojechałabym w podróż dookoła świata. No i kupiła jakiś mały domek na Galapagos. Myślę, że tak bym zrobiła. Gdybyś mogła zmienić coś w swoim życiu, co by to było? Wyeliminowałabym rutynę, jeżeli by była taka możliwość, choć i tak uważam, że moje życie i takie jest jeszcze takie monotonne. I staram się robić codziennie coś innego. Kim chciałabyś zostać w przyszłości? Na pewno chciałabym mieć wolny zawód. Jeżeli będę robić filmy i tatuaże, to będzie bosko. Czy chcesz już świąt? Co one dla ciebie znaczą? Tak, chciałabym, żeby były już święta, bo mają one dla mnie wyjątkowy klimat. Zauważyłam, że coraz więcej ludzi z mojego otoczenia zaczęło mówić, że no, nie obchodzą już tak świąt Bożego Narodzenia i że jakoś szczególnie nic dla nich to nie znaczy. Dla mnie święta to okres termosów kakałka, ciepłych koców, śmiesznych piżamek. No ja bardzo lubię święta, już się nie mogę doczekać. Tylko nie lubię, jak jest zimno. <laughs> To już na tyle w dzisiejszym odcinku Bigosu. Jeśli się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też na fanpage'a, gdzie link macie w opisie. No i koniecznie zostawcie, wiecie co, pytanko. Bo bez pytanka nie ma bigosu. Także mam nadzieję, że będzie dużo pytanek i widzimy się w kolejnym Zapytaj Bigos. Tu macie poprzedni odcinek, jakby ktoś nie widział, więc zapraszam. Cześć, witajcie w kolejnym Bigosie. Co wy robicie? Przecież bigos nagrywam.
Zapytaj Bigos!